Zbliża się sylwester i wiele kobiet ma sukienki, które odsłaniają trochę ciała, chociażby dekolt. Czy jest jakiś sposób, żeby mieć piękny dekolt?
Oczywiście, że tak. Często kobiety zapominają o dbaniu o szyję, a także o dekolt. Głównie zajmują się twarzą, pielęgnacją twarzy, a tak naprawdę wiek ich zdradza właśnie ta okolica. Ostatnio przepiękna suknia Charlize Theron pokazała, jak można przepięknie zadbać o dekolt. I tutaj genialne zabiegi z użyciem lasera erbowego, a także toksyny botulinowej w tę okolicę. Lekarze rzadko podejmują się podawania właśnie toksyny botulinowej w szyję oraz w dekolt. Ja jestem po e, światowych kursach i e, bardzo dobrze e, podaję właśnie toksynę w tą okolicę i osiągam niesamowite efekty wygładzenia napięcia skóry, a także odmłodzenia dekoltu nawet o dziesięć lat. Witam wszystkich, Maciej Panek, ekspert medycyny estetycznej. Serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału przeambitni kropka p l. Komentujcie, dawajcie wszelkie uwagi, łapki w górę. No i serdecznie zapraszam do oglądania programu Młodość na zamówienie na T V N siedem, a także na playerze. Do zobaczenia.